Jesteśmy już w Rassada Harbor, to znaczy przystani Rassada w Phuket. I tutaj macie dokładną informację, jak to wygląda, jak się zarejestrować na podróż, o której będziecie. Wszystko jest bardzo dobrze rozpisane. Jak się wjeżdża na parking, taksówki podjeżdżają pod samo wejście, jak widać, a tutaj wszyscy kierują Was, gdzie iść. Więc naprawdę nie ma się czego bać. Ja sobie radzę świetnie, choć jestem pierwszy raz. To jest trochę jak e, samoloty, zobaczcie, tylko że chodzi o łódki i trzeba się tutaj zarejestrować. Idziemy do bramki numer dwa, bo tak mamy na naszym bookingu. Można jeszcze przed wyjazdem coś zjeść i wypić, ale my raczej nie będziemy ryzykować. Znaleźliśmy bramkę, idziemy na nasz pojazd. Mamy się najpierw udać do pani, która tutaj siedzi i zabukować.
How many person of you? เกาะลันตา Write down your name ค่ะ Twelve twenty-five boarding gate number two. You have time ten minutes.
Okay, Yy, więc dostaliśmy naklejki, że jedziemy na Koh Lanta. Yy, I mamy też yy, karty, żeby nas przepuścili przez yy, wejście numer dwa. Mamy jeszcze dziesięć minut. Więc za chwilę będziemy się udawać w bramkę numer dwa. Prowizorycznie założymy sobie chyba płaszczyki przeciwdeszczowe, bo może trochę chlapać. Deszcz co prawda przestał już padać, ale na wszelki wypadek się ubierzemy. Przy wejściu na łódki jest bardzo dużo fantastycznych rzeczy do kupienia. Ale choć one bardzo kuszą, raczej nie będziemy nic jeść ani pić ze względów bezpieczeństwa. Tak wyglądają wielkie łodzie, czyli taki prom, który idzie, jedzie na wyspę trzy godziny. Te wielkie promy płyną trzy godziny, a mam małe łódeczki wyścigowe półtorej. Wejście na łódkę tutaj w Phuket jest dużo łatwiejsze, ale jest ślisko.
Trzeba sobie znaleźć miejsce. Jesteśmy już na miejscu. Reszta ludzi wsiada. My się przygotujemy do drogi. Kamizelki ratunkowe założę ja przynajmniej. <laughs> No i ruszamy. Powiem wam tak, zdecydowanie więcej osób ubrało kamizelki. E, morze jest bardzo wzburzone. Trzymajcie za nas kciuki. Japończyki szukają wrażeń. Warunki na morzu są bardzo złe. A ja trochę się martwię, bo e, nasz kapitan stracił nawigację. Słona woda w oczach. Szybki przystanek na wyspach Koh Phi Phi, ponieważ e, Phi Phi to nie jest jedna wyspa, tylko szereg, szereg wysp. No i wszyscy wysiedli, zobaczcie, jest pusto, tylko ja i Filip. Tylko ja i Filip jedziemy na Koh Lantę. Na przystani ludzie czekają tak jak na stacjach autobusowych, że wsiadają na łódki i promy. Kiedy wysiada nawigacja, e, mamy tutaj nawigację naturalną. Dopłynęliśmy już na Koh Lantę. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, nie Filip? Przypłynęliśmy i idziemy do portu. W porcie czekają, e, trzeba opłacić dwadzieścia batów, dziesięć batów od osoby za wejście na wyspę. E, jesteśmy w domu, kochani. Na łódkę, zanim wysiedliśmy, weszła, wesz, wszedł pan i powiedział, że właśnie trzeba przygotować dziesięć batów od osoby na wejście na wyspę, a dodatkowo zaoferował taksówki, także jak będziecie płynąć na Koh Lantę, to oni na tych łódkach oferują tani transport, ale my mamy swoją koleżankę, więc transport załatwiony.